Dobra, w każdym razie jeszcze zostało mi kilka interesujących terenów w tej całej lokacji, na stacji. Na przykład tędy mogę się jeszcze przedostać, to już niby walczyłem. Ale nie było mi na przykład tutaj. Rozdzielnia. To może być coś całkiem ważnego. Chyba szykuje się walka. Coś przeczuwam. Chyba szykuje się konflikt. Tak zwany. I to naprawdę całkiem ciężki. Tyle butli to się zazwyczaj nie otrzymuje za darmo. To musi być super ciężka walka. Tak obstawiam. Jak tylko tam podejdę, to od razu będzie konflikt. Ten żyje. O kurde. O kurde, jak potrafi skakać. To jest pancerne. Są tu jeszcze jakieś inne butle? Ja się próbuję połączyć? W moim trupie.
Let our work continue.
Dobra, konflikt został rozwiązany, proszę bardzo. Activating Combat Mode. To jeszcze z innej produkcji, z tego Final Fantasy. Mi się przypomina takie powiadomienie.
Ile ammo w ogóle do tego? O, to jestem całkiem dobrze ustawiony, tak prawdę mówiąc. Nie ma tragedii, tylko chyba mi się leczenia kończą niestety. To może być jeszcze utrudnieniem. Dobra, wszyscy zmarli chyba. Informacja. Eureka. Przełom. Zespół naszych najlepszych specjalistów pracujących we współpracy z sojusznikami ze Związku Radzieckiego ogłosił, że jest na progu odkrycia lekarstwa na wirusa, który opanował kraj. Nasi eksperci zapewniają, że opracowanie leku, który zakończy kryzys, to kwestia kilku dni. Najważniejsze to zachować spokój i pozostać w domach, podczas gdy rząd przygotowuje się do dystrybucji pierwszych dawek. Zapewnia nowy minister zdrowia i opieki społecznej Jan Dobrucki. Razem zwyciężymy, dodał pełen optymizmu. No nie wiem. Może to jest jakaś propaganda sukcesu. Kogoś tam jeszcze mamy. To jeszcze bym się dostał? Nie, nie mogę przez szybę. Nawet szyby nie mogę stłuc. No niestety. Te lokacje są całkiem sporych rozmiarów, to muszę przyznać. Co to ma oznaczać? Jakiś demon czy tam co? Za szpary wychodzi. To jest mutant, to jest zwyczajny człowiek, a to jest ten ja, który jeszcze płacze z jakiegoś względu. Czy jeden z naszej frakcji. A tutaj z kolei to ja zniszczyłem dom, że jak? Komuś się chyba coś pomyliło. Nie mogę odpowiadać za takie rzeczy. To wszystko wina mutantów. O, mamy jeszcze zapis.
To jest kolejna rozdzielnia. Bierz kasę i w nogi. Zenek, zapomnij o tym idiocie Dobruckim, spierdoliliśmy sprawę. Ludzie pracy wzięli sprawę w swoje ręce i rozszarpali skurwysyna. Wszyscy w tej pieprzonej stacji go rozpoznali. Rzucili się na niego jak muchy na gnój. Co ma sens? W końcu był gnojem, jakich mało. Kurwa, nigdy w życiu czegoś takiego nie widziałem. Czekam na dole z resztą chłopaków. Tam nas nie znajdą. Weź kasę, zostaw te pieprzone malowidło. Czas się wynosić z tej dziury. Ta, to będę musiał jeszcze za chwilę odpalić, ale na razie jest nieaktywna. Mogę coś przeładować? Kurde, tego 4 strzały. Ale słabo. Jak to jeszcze wykonać? Nie wiem, na razie. Na wszystko brak miejsca. No cóż. Zablokowane. Ja z to co rozumiem, pewnie jeszcze tutaj wrócę. Trochę później, tak? No będę musiał jeszcze aktywować wszystko.
It is not working.
Dobra, no to pora spadać jak tam leczenia. Mam jedno leczenie jedynie. Pod tym względem jestem w bardzo słabym stanie. A dobra, mam pewien pomysł. A mianowicie taki, że od L1? Jak to się robi od L1? Dobra, gdzieś tam strzelę bombę, która będzie się samodzielnie aktywowała. Co jest nie tak? Okej, już wystrzeliłem, dobra. I teraz biorę sobie jeszcze leczenie. No to jest ammo do shotguna, to nie pomieszczę chyba, chociaż w sumie nie, dobra, okej. No to jestem ustawiony, patrzcie na to. Dobra, szykuje się kolejny konflikt, tak przeczuwam. Activating combat mode, come on.
Co to za wielkolud? Był już taki wcześniej mutant? Nie pamiętam. Naprawdę nie mogłem się poruszyć tutaj, chcę go zaprowadzić. Mam tu jeszcze jakiekolwiek inne bomby do wykorzystania w okolicy? To by się całkiem przydało. To nie eksplodowało jakimś sposobem, co on w ogóle potrafi? Jak ja obrywam? Zaraz, ja się uleczyłem w ogóle? Jaki koleś jest szybki. Co tu jeszcze mogę zrobić? Pytanie. Co kogoś ożywił, niedobrze.
Jeszcze jest na pomarańczowo zaznaczony. Teraz na czerwono, dobra. Kurde, jak ja oberwałem. No tam musi ledwo co żyć kaman. Okej. Terror na stacji B. <laughs> Tak się nazywał. Okej. Jakoś daliśmy radę, wyśmiejcie. Najtrudniejsze chyba za nami. Teraz możemy sobie, powiedzmy, odpocząć, poeksplorować. Ja już tu mam naprawdę niewiele zdrowia. Gdybym mógł jeszcze cokolwiek wykraftować w okolicy. To muszę jakkolwiek połączyć. Jeszcze słyszałem jakieś dźwięki, nie wiem. Czy jeszcze jestem w zagrożeniu? Dobra, zobaczmy jeszcze całą arenę. Paliwo do miotacza to mi raczej dużo nie da. Jak tam leczenia twórcy? Jest to możliwe, żeby coś takiego zebrać? A, tu muszę odpalić, dobra. Ciekawe, czy wcześniej mogłem to zrobić. Tak. O, nie w tą stronę.
Patrzcie, jaki labirynt. No teraz nic prostszego, tylko stąd wyjść. Kurde, ale by mi się leczenia przydały. Pod tym względem jestem w bardzo słabej sytuacji, a nie wiem, kiedy ostatni zapis był. Czy nie przed walką z bossem, ale chyba nie, no tak by twórcy chyba nie urządzili. Mam nadzieję. O, teraz mamy zapis, dobra, to już jestem ustawiony do końca gry. Ma leczenie, czy to się nadaje nad nie wiem.
Heading back to the train.
Ta, nic prostszego. Teraz trzeba tylko wrócić. O! Dobra, zawaliłem chyba. Myślałem, że sobie bokiem przebiegnę. Ile jest kolesi? Nie, to szkoda w ogóle amunicji na nich wszystkich chyba. Dobra, wolę się uzdrowić. Dobra, tutaj ustabilizujemy sytuację jeszcze. Chwila, moment. Jeszcze mamy kilka pewnie jakichś leczeń w okolicy. Może coś tu wykraftuję jeszcze. A to już mam. 6000 punktów, naprawdę. O rany, ile ja zdobywam? Za 6000.
Duże leczenie za 900, kurde, nie wiem. Dobra, jedno średnie kupię i powiedzmy, że wystarczy. Albo jeszcze jedno małe. To i tak się zaraz uleczę, okej. A prócz tego raczej szkoda czasu, szkoda pieniędzy. Tak sądzę. Użyj małej. To już jestem w dobrym statusie. Dobra, w każdym razie to jeszcze nie jest wszystko. Jeszcze bym sobie odblokował coś tutaj w okolicy. No to już byłem, to były te wszystkie walki, to już jest sprawa załatwiona. Ale mamy jeszcze tutaj dostęp za pomocą klucza, tak? Nowa broń? Pocisk do kuszy. To jest kusza? Okej. Ta kusza to jakiś przeogromnych rozmiarów chyba.
Factory.
Marcel? Szybkość ruchu podczas celowania zostaje nieznacznie zwiększona, okej.
Attempting essence transfer.
Więc energii zdobywam, to nie. Atak wręcz i deptanie zadają znacznie większe obrażenia. Schematy produkcji wymagają mniej zomu, a to jest całkiem niezłe. Dobra, może z tego. Dobra, usunąłem kolesia, potwierdź.
Essence acquired.
To sklep z zabawkami, to właśnie dziecko zginęło chyba, tak? O to chodzi. Może to właśnie wszystkie jego rysunki są. Tak obstawiam. Nie, ta kusza to będzie na trudniejsze momenty chyba. Dobra, chyba wszystko sprawdziłem.
To już mamy prostą ścieżkę. Jeszcze tu była opcja, żeby się przedostać. Tu zostawiłem trochę amunicji, nie? No właśnie. Wtedy nie miałem miejsca, niestety. Dobra, no to chyba sprawa powinna być załatwiona. Teraz muszę się wycofać. A gdzie to w ogóle było? A to jeszcze mamy tego mutanta, z nim nie wchodziliśmy w interakcję. A przyspieszyłem.
Thank you.
Dobra, no to mamy tramwaj. A coś jeszcze będzie w jego środku? Może informacja albo pasażerowie na gapę? O. Mamy i odpady. To jest pasażer na gapę. Zaraz się zmiażdżę. Ciśniemy na nowe tereny. Nareszcie. A gdzie ja teraz jestem?
Sector A25. The tram won't go any further. Proceeding on foot to locate the Abbey.
Dołącz do nas. Tylko zjednoczenie w Chrystusie może dać nam schronienie podczas szalejącej burzy. Kościół Dni Ostatnich jest twoim sanktuarium. Dobra, to poszukajmy jeszcze jakiegoś safe rooma może. To by się całkiem przydało. I chyba coś tu mamy. Safe room na otwartej przestrzeni. Czegoś takiego jeszcze nie było.
I have reached Sector A25 and am beginning the search for the dive point. Something is interfering with my readings. My sensors go haywire whenever I get close to the church building.
The only thing I pick up is some kind of presence. A voice. I can't categorize it or assess its origin. I decided to classify it as hostile. Such is our calling.
A nie mam niestety nic do sprzedaży, kurde, słaba sprawa. Coś tu muszę pooddawać. Bożoka. Dobra. Mam w ogóle wszystko przeładowane? Nie. Jeszcze rdzeni, proszę bardzo. To jest drugi, to na stan obecny więcej nie zrobię. Tutaj jeszcze... Pocisk do kuszy jest warty 1000, naprawdę. Okej. Jeżeli bym chciał kuszę ulepszyć... 8000 wszystko, okej. Rozmiar magazynka to jest super opłacalne. To z pewnością. Jak to jeszcze rozwiązać? O, właśnie do magazynków może bym się ulepszył. Magazynek do shotguna czy do pistoletu? Powiedzmy, że do shotguna, okej. Akurat mam wystarczająco, idealnie, maksymalny level. To już więcej chyba nie kupię, chyba żebym sprzedał do kuszy jeden pocisk. Nie wiem, czy to jest dobrym pomysłem. Jak tam craftowanie, nie ma opcji. Kurde, słaba sprawa. Mam nadzieję, że będzie leczenie w okolicy. Tylko nie wiem jeszcze którędy. Nie, to już na razie więcej robić chyba nie będę. Pora się zapisać. Gdzie ja się w ogóle znajduję teraz? Jeszcze sobie zobaczmy. Obrzeże tak zwane, okej. Dobra, więc w tym miejscu zakończę materiał. Jeżeli interesuje was kontynuacja, to polecam zostawić lajka, dzwonka po kolejne codziennie wychodzące materiały. No i w sumie tyle. Ja się z wami żegnam. Do jutra.